Faza druga. Lata tysiąc osiemset sześćdziesiąt do tysiąc osiemset osiemdziesiątego. Epoka pozytywizmu. Około roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego dokonała się w filozofii przemiana. Nie dlatego, by powstały w niej wówczas nowe koncepcje. W czasie tym nowych koncepcji było w filozofii właśnie mniej niż przedtem. Natomiast wśród koncepcji dawniejszych dokonała się selekcja. Z wytworzonych przez poprzednie pokolenie wiele zeszło na drugi plan, a za to jedna opanowała umysły, mianowicie pozytywistyczna koncepcja świata i człowieka. Swój wyraz znalazła ona już w poprzednim okresie w dziełach Milla i Comte'a, ale dla tamtych czasów nie byli oni szczególnie reprezentatywni. Przed rokiem tysiąc osiemset sześćdziesiątym Carlyle miał może więcej zwolenników niż Mill, a Newman więcej niż Comte. Choć wtedy pojawił się już duch pozytywizmu, to jednak duch romantyczny był jeszcze żywy. A w każdym razie cechą poprzedzającego okresu była jego różnorodność, mnogość jego form. Teraz ta mnogość ustąpiła miejsca jedności. Idee Hegla czy romantyków, Carlyle'a czy Newmana, Kierkegaarda czy Stirnera nie zginęły wprawdzie, ale czasowo zeszły na bardzo daleki plan. Odkrycia przyrodnicze. Zapanowanie pozytywizmu było wynikiem rozwoju samej filozofii, ale po części także rozwoju nauk przyrodniczych. W naukach tych bowiem nastąpił szereg odkryć o najogólniejszym charakterze i doniosłości filozoficznej. Około roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego najważniejsze z nich były już dokonane i znajomość ich już się rozpowszechniła. W fizyce zasada zachowania energii odkryta została w latach czterdziestych przez Anglika Joule'a i niezależnie odeń przez Niemca Mayera. Wykazywała łączność i wspólną naturę najbardziej do siebie niepodobnych zjawisk. Łączyła je w jeden nieprzerwany łańcuch. Była wielkim świadectwem na rzecz determinizmu. W chemii Kekulé ustalił w latach pięćdziesiątych schemat budowy cząsteczki benzenu. Był to początek niezliczonych syntez organicznych, dawał prosty wzór dla złożonych zjawisk. A wkrótce potem, w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym, chemik rosyjski Mendelejew dokonał rzeczy teoretycznie jeszcze ważniejszej, odkrył periodyczny układ pierwiastków.
W biologii Schwann i Schleiden odkryli w latach tysiąc osiemset trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć komórkę organiczną jako jednostkę, z której rozmnożenia się i zróżnicowania powstają wszelkie organizmy. Było to wykazanie jedności organizmów wyższych i niższych, świadectwo przeciw witalizmowi i biologicznemu mistycyzmowi. W zoologii teoria Darwina od tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku dała naturalne wytłumaczenie różnorodności gatunków, pozwoliła na zbudowanie teorii powszechnej ewolucji i wciągnięcie do tej ewolucji człowieka. W fizjologii teoria swoistej energii zmysłów, zapoczątkowana przez angielskiego anatoma Sir Charlesa Bella jeszcze w roku tysiąc osiemset jedenastym, a rozwinięta i rozpowszechniona przez niemieckiego fizjologa Müllera od tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku, wskazywała na subiektywność jakości zmysłowych i pobudzała do ilościowego i mechanicznego zrozumienia wszystkich zjawisk. Wszystkie te odkrycia, a także liczne drobniejsze, skłaniały do tego, by przedstawić wszechświat jako po pierwsze całkowicie zdeterminowany, po drugie jednolicie w całości zbudowany i po trzecie w całości nam dostępny i zrozumiały. Jednocześnie zaś zdążyły się już rozpowszechnić wytworzone w poprzednim pokoleniu minimalistyczne doktryny filozoficzne, pozytywizm komtowski i millowski empiryzm. Były uzupełnieniem owych odkryć dokonanych przez nauki przyrodnicze i łącznie wydały obraz świata, który stał się własnością epoki. Elementy jego zbierały poprzednie pokolenia, ale dopiero obecne utworzyło z nich kompletny pogląd na świat. Pozytywizm istniał już dawniej, ale teraz dopiero przyszła jego era. Filozofia niewierząca w filozofię. Nastroju, jaki wówczas panował, nikt nie wyraził dobitniej od Renana. Pisał on w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim. Faktem zdumiewającym, klasycznym dla ostatniego trzydziestolecia myśli jest brak wszelkich spekulacji filozoficznych. Ten letarg nierychło się skończy. Nie widzę początków kresu. Widzę ogromną przyszłość nauk historycznych, wróżę im wydoskonalenie i szybkość rozwoju. Widzę przyszłość nauk przyrodniczych, ale nie widzę przyszłości filozofii w dawnym znaczeniu tej nauki. Nauki specjalne podbiły sobie umysły filozoficzne, które by w innych epokach należały niepodzielnie do metafizyki. Filozofowie stali się filologami, chemikami, fizjologami.
Jednolitość filozofii. Rzadko kiedy epoka była tak jednolita jak ta. Różne teorie i prądy, jakie wydała, pozytywizm w ściślejszym znaczeniu, tak samo jak ewolucjonizm, ruch w kierunku usamodzielnienia psychologii, tak samo jak indukcyjna metafizyka, były tylko różnymi formami jednej i tej samej filozofii. Był to jeden wielki prąd minimalistyczny, który rozpadał się na drobniejsze prądy. Tak jednolicie minimalistyczna nie była nawet filozofia osiemnastego wieku. Jeżeli kiedy można mówić o jakiejś filozofii, że panowała, to o minimalistycznej, pozytywistycznej filozofii w tych latach dziewiętnastego wieku. Najpierw dlatego, że duża ilość myślicieli stała na tym stanowisku, a także dlatego, że zachodziła zgodność pomiędzy filozofami a ogółem inteligencji. Zgodność raczej rzadko występująca w dziejach, bo ogół zwykle z opóźnieniem przyswaja sobie poglądy specjalistów. Oczywiście i teraz byli ludzie o innej postawie. Istniały filozofie odchylenia od głównego prądu, istniała opozycja przeciwko niemu. Byli myśliciele, którzy jeszcze nie dorośli do pozytywizmu i tacy, co go już przerośli. Żyli jeszcze i pisali Carlyle i Newman. Uczniowie Herbarta zajmowali nadal katedry w Rzeszy i Austrii, a uczniowie Cousina we Francji. A także wśród młodszych myślicieli niektórzy należeli do innych kierunków. Oto zaraz po roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym w Anglii wystąpili Stirling i Green, pragnąc odnowić filozofię Hegla, przeciwieństwo panującego minimalizmu. W Niemczech Fechner snuł swe poezje metafizyczne. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku Brentano ogłosił swą psychologię zupełnie różną od panującej. Zaraz po roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym uformowały się też idee Nietzschego, ale choć miały zaważyć na dalszych losach myśli, teraz były jeszcze odosobnione, ledwo zauważane. Odmiany pozytywizmu. Przy całej jednolitości pozytywistycznej filozofii dziewiętnastego wieku poszczególne występujące w niej prądy, odłamy, teorie miały rysy odrębne. Już choćby dlatego, że w każdym środowisku pozytywizm wyrósł w innych warunkach, w opozycji do innej filozofii. W Anglii w opozycji do filozofii zdrowego rozsądku, we Francji do eklektycznej metafizyki, w Niemczech do systemów Hegla i Herbarta. W Anglii pozytywistyczna filozofia była zgodna z dawną tradycją kraju. We Francji miała precedensy w osiemnastym wieku, w Niemczech była nowością.
W Anglii występowała w formie najprostszej, bez krytycznych roztrząsań, bez epistemologicznych wątpliwości. Była jak gdyby pozytywizmem dogmatycznym. We Francji wprost przeciwnie, była pozytywizmem sceptycznym, przesiąkniętym wątpliwościami. A w Niemczech była prądem krytycznym, nastawionym epistemologicznie, analizującym swe własne podstawy i założenia. W Anglii i tylko w Anglii doba pozytywizmu wydała kompletny system filozofii. Tam znalazła Darwina i Spencera. Rozwinęła ideę ewolucji i dzięki niej zespoliła w systematyczną całość poszczególne dyscypliny filozoficzne. Ewolucjonizm angielski był jedynym pełnym systemem filozofii wzniesionym na pozytywistycznej podstawie. W Anglii pozytywistyczna filozofia była przede wszystkim filozofią nauk przyrodniczych, we Francji zaś raczej humanistycznych. Francuzi stworzyli najbardziej typowe dla pozytywizmu teorie sztuki czy religii. A jeszcze inaczej była skierowana praca pozytywistów w Niemczech. Ci z jednej strony pracowali nad rozparcelowaniem filozofii, wydzielaniem z niej nauk szczegółowych, z drugiej nad teorią poznania i epistemologicznym uzasadnieniem pozytywizmu, z trzeciej nad uzupełnieniem go przez jakąś metafizykę krytyczną, indukcyjną, naukową, taką, która by się zmieściła w ramach antymetafizycznej epoki. Polska zaś była naówczas najbardziej pod wpływem pozytywizmu angielskiego, tego najprostszego pozytywizmu, przyjmującego bez zastrzeżeń fakty nauki i nie zastanawiającego się nad tym, jakie są ich założenia i jaki stopień wiarygodności. Miał jednakże w Polsce pozytywizm swój własny odcień. Był nastawiony praktycznie, życiowo, bardziej jeszcze niż w Anglii. Narody mniejsze, młodsze i mające mniej ciągłą tradycję filozoficzną nie odegrały w tej dobie takiej roli jak wielkie, ale i one miały swoich wybitnych i wpływowych pozytywistów. Włochy wydały niepospolitego myśliciela w osobie Roberta Ardigo. W Danii najsławniejszy jej filozof Høvding swym trzeźwym sposobem myślenia zbliżony był do pozytywistów. W Czechach pozytywistą był filozof i polityk Masaryk. Różne udziały wielu krajów zespoliły się w minimalistyczną filozofię tej epoki.
Zainteresowania epoki. Okres ten miał przede wszystkim zainteresowania teoretyczne. Zmierzał raczej do poznania rzeczywistości niż do uświadomienia sobie, co człowiek powinien z niej zrobić. Więcej też zajmował się wspólnymi cechami rzeczywistości, prawami powszechnymi, które nią rządzą, a mniej właściwościami indywidualnymi rzeczy i ludzi, ich historycznym rozwojem i odrębnością. Jednakże interesował się też sprawami swoiście ludzkimi, religijnymi, etycznymi, estetycznymi. Ujmował je tylko w swoisty sposób. W religijnych zajmował postawę zasadniczo negatywną i nie mogło być inaczej filozofii nie uznającej nic, co nie byłoby stwierdzonym czy stwierdzalnym faktem. Jednakże religia też ma swoje fakty. Jeśli nie jest faktem to, w co ludzie wierzą, to jest w każdym razie faktem, że wierzą. Z tym faktem pozytywiści gotowi byli się liczyć. A między nimi byli nawet tacy, co mieli wiarę za ważny składnik ludzkiej psychiki, oczyszczający ją i podnoszący. Natomiast dla wszystkich pozytywistów błędem było zbliżenie religii do nauki, mieszanie wiary z wiedzą. Nie mogli więc zgodzić się na takie rozumienie religii jak Newmana czy Kierkegaarda, widzące w niej źródło wiedzy, współzawodniczkę nauki. Te poglądy były z duchem pozytywizmu zupełnie niezgodne. W pojmowaniu spraw społeczno-politycznych niemniej objawiły się rysy pozytywizmu, zwłaszcza negatywne. Nie było w nim miejsca na mistyczne i irracjonalne rozumienie władzy, państwa, prawa, a także na odwoływanie się do tradycji czy autorytetu. Wprawdzie sam Comte stał się w końcu zwolennikiem polityki autorytatywnej, ale z duchem pozytywizmu harmonizował tylko liberalizm. Nie Comte, lecz Mill oddziałał najwięcej na poglądy polityczne drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Epoka pozytywistyczna ceniła nad wszystko wolność, a także równość. Nie chciała rozumieć społeczeństwa hierarchicznie. W sprawach sztuki epoka ta była epoką realizmu. Sądziła, że sztuka wypływa z tych samych realnych potrzeb i zdolności ludzi, co inne dziedziny życia. I realne życie jest najbardziej odpowiednią dla niej treścią, dla plastyki tak samo jak dla literatury. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym Courbet wystąpił w malarstwie z hasłem realizmu, a impresjonizm następnego pokolenia był także wynikiem dążenia, by w sztuce utrwalić to, co dla nas najbardziej realne, mianowicie nasze własne wrażenia.
W nich jest sama rzeczywistość, bez konstrukcji, bez retuszu. Podobnie też było w literaturze. Przyszedł czas Zoli i realistów rosyjskich i skandynawskich, powieści eksperymentalnych, bez mała zatarcie granicy między wiedzą a twórczością. Prądy i teorie ery pozytywizmu. Epoka była jednolita, jednakże miała wiele odcieni i aby jej filozofię ująć dokładniej, trzeba je wszystkie uwzględnić. Po pierwsze, ewolucjonizm, będący wielkim systemem epoki, scalającym wyniki nauk w duchu pozytywizmu. Po drugie, przeciętny, popularny pozytywizm, głoszony zwłaszcza przez uczonych specjalistów, a wyznawany przez szerokie kręgi inteligencji, dla którego właściwa jest nazwa scjentyzmu, bo opierał się na bezwzględnym zaufaniu do nauk szczegółowych.
Po trzecie, typowe dla pozytywizmu próby parcelowania filozofii, wydzielenia z niej nauk specjalnych, zwłaszcza psychologii. Po czwarte, teoria poznania, mająca stworzyć podstawy dla pozytywizmu, występująca w postaci empiriokrytycyzmu lub pozytywistycznie rozumianego krytycyzmu. Po piąte, próby stworzenia metafizyki krytycznej czy indukcyjnej, jedynej, na jaką era pozytywizmu mogła sobie pozwolić. Po szóste, rozwinięcie humanistyki w duchu pozytywizmu. Po siódme, sceptyczne wnioski wyprowadzone przez niektórych pozytywistów.